Należy określić wartość logiczną następującego zdania złożonego. Jeśli wiadomo, że zdanie P jest zdaniem prawdziwym, zdanie Q jest również zdaniem prawdziwym, natomiast zdanie R jest zdaniem fałszywym. Nasze zdanie ma taką dosyć rozbudowaną, złożoną postać i jest tak naprawdę alternatywą dwóch zdań również złożonych, przy czym to zdanie występujące tutaj z lewej strony, jako lewy element tej alternatywy, to jest negacja pewnego zdania złożonego. No i to zdanie złożone występujące tutaj w nawiasie kwadratowym to jest z kolei implikacja, w której poprzednik jest w takiej postaci, gdzie to jest znowu alternatywa R lub, i tutaj mamy znów implikację, z negacji P ma wynikać Q. No to jeżeli spełniony, jeżeli mamy taką tutaj poprzednik tej implikacji, tej postaci, no to z tego ma wynikać Q. Natomiast drugi element tej alternatywy, ten drugi nawias kwadratowy, to jest równoważność, w której mamy z lewej strony R, a po prawej stronie znowu mamy implikację, tylko tym razem z P wynika Q. Mamy się zastanowić, czy dla takich wartości logicznych zdań składowych to nasze całe zdanie złożone jest zdaniem prawdziwym czy fałszywym. Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie. Można to zrobić, rozwiązać to zadanie można na wiele różnych sposobów, można na przykład za pomocą tabelki, natomiast my może będziemy to robić taką prostą metodą, że od razu sobie podstawimy tutaj wartości logiczne tych wyrażeń, które mamy, które występują, które są podane. No i potem, no zobaczmy może, jeżeli podstawimy, czyli już teraz tak, zapiszmy jeszcze raz całe to nasze zdanie złożone, tylko już konkretnie podstawiając, dlatego że wiemy, że na przykład tutaj mamy taką negację, gdzie w środku mamy implikację, w której mamy zdanie R, a wiemy o zdaniu R, że to jest zdanie fałszywe, czyli R lub, i teraz tutaj mamy negację zdania P, które jest zdaniem prawdziwym, czyli mamy negację zdania prawdziwego, to z tej negacji ma wynikać zdanie Q, które jest zdaniem prawdziwym. Dobrze, to z tego ma wynikać Q, a Q jest również zdaniem prawdziwym. Lub, no i tutaj mamy teraz tak, zdanie R znowu, które jest zdaniem fałszywym, ma być równoważne implikacji, że ze zdania prawdziwego P ma wynikać zdanie prawdziwe Q. No dobrze, tak wygląda to w naszym konkretnym przypadku, kiedy podstawiliśmy po prostu tutaj te informacje, które są w naszym zadaniu nam ujawnione, czyli to, że P jest zdaniem prawdziwym, Q prawdziwym, a R zdaniem fałszywym. No i teraz tak, mamy już to rozpisane, natomiast teraz musimy się zastanowić na przykład, czy taka implikacja jeżeli mamy, że ze zdania prawdziwego ma wynikać inne zdanie jakieś prawdziwe, to czy taka implikacja jest zdaniem prawdziwym, czy nie? No w tym przypadku tak faktycznie jest, czyli ta implikacja jest zdaniem prawdziwym. Natomiast to wynika z ogólnej takiej przyjętej tablicy wartości logicznych zdań w postaci spójników wykorzystujących spójniki logiczne. I no, tą, tą tablicę wartości logicznych sobie tutaj przygotowałem już poniżej. Czyli na przykład mamy informację, że tak jak teraz nam jest potrzebna, że jeżeli mamy implikację, gdzie oba, zarówno poprzednik implikacji, jak i następnik implikacji są prawdziwe, czyli na przykład tutaj mamy poprzednik implikacji, następnik są prawdziwe, no to wtedy mamy, że jak się zachowuje implikacja. No i widać, że tutaj teraz właśnie ta implikacja jest zdaniem prawdziwym, czyli odczytujemy z tej tablicy w tym miejscu, że ta implikacja jest zdaniem prawdziwym. Nie będę tutaj szczegółowo omawiał tej tablicy, myślę, że to już znamy. W związku z tym teraz będę tylko w odpowiednich miejscach korzystał z tej tablicy i zapisywał linijkę pod linijką kolejne uproszczenia, w których będę już zapisywał, jaki, jakim zdaniem, czy jest zdaniem prawdziwym, czy zdaniem fałszywym, poszczególne elementy składowe tego całego tutaj naszego złożonego wyrażenia. Może w kolejnej linijce posłużę się innym kolorem, żeby nieco wyróżnić, że teraz będziemy mieli kolejne przekształcenie. No dobrze, w takim razie teraz tak. Co tutaj możemy od razu sobie upraszczać, tak najbardziej od wewnątrz patrząc? To mamy tak, może tak, negację na razie przepiszę. To tutaj w środku najbardziej wewnętrzne wyrażenie, które takie pierwotne, to tutaj mamy negację zdania prawdziwego. No i popatrzmy, jeżeli mamy zdanie prawdziwe, na przykład tutaj jest P, to negacja zdania prawdziwego jest oczywiście zdaniem fałszywym. Czyli tutaj w tym miejscu mamy na pewno zdanie fałszywe, więc w tym miejscu będziemy mieli implikację takiej postaci. No a resztę na razie tutaj przepiszmy, czyli to przepisujemy, lub tutaj jest zero, tutaj będzie równoważność, czyli wtedy i tylko wtedy, gdy. No i teraz jeszcze tutaj mamy, czyli jeszcze raz wróćmy do tego przypadku, czyli mamy teraz tak, tutaj mamy implikację, czyli będziemy patrzyli tutaj na tę kolumnę, w której mamy określone wartości logicznych implikacji w różnych przypadkach, natomiast nas interesuje w przypadku, kiedy mamy dwa zdania prawdziwe, tu prawdziwe i tu prawdziwe, tak? Czyli z jedynki wynika jedynka, ze zdania prawdziwego zdanie prawdziwe, no to wtedy implikacja jest również prawdziwa. Czyli to jest na pewno zdanie prawdziwe. Zresztą wiadomo, że implikacja jest fałszywa tylko w jednym przypadku, jak popatrzymy na tę kolumnę, tak? Przypomnijmy, przypomnijmy sobie, że implikacja jest fałszywa tylko wtedy, kiedy z prawdziwych przesłanek mamy fałszywe wnioski, czyli kiedy z prawdy wynika fałsz. Tylko wtedy mamy implikację fałszywą, więc w naszym przypadku nie jest to jeden z tego, nie jest to ten przypadek jedyny, więc mamy implikację, która jest zdaniem prawdziwym. Dobrze, w takim razie teraz przejdźmy do linijki poniżej i teraz znowu możemy popatrzeć sobie tutaj na poszczególne elementy. No, na przykład teraz możemy określić wartość logiczną tej implikacji, możemy też określić wartość logiczną tej równoważności. Więc w kolejnej linijce się teraz tym zajmiemy.
Czyli tak, ten początek tutaj przypiszę. Natomiast teraz tak, tutaj mamy znowu implikację, tym razem mamy ze zdania fałszywego ma wynikać zdanie prawdziwe. Trzeba popatrzeć, czy to jest, czy taka implikacja jest prawdziwa, czy fałszywa. Ona jest prawdziwa, no bo tak jak powiedziałem przed chwileczką, implikacja jest fałszywa tylko w jednym przypadku, kiedy z prawdy wynika fałsz, a tutaj z, praw z fałszu wynika prawda. Więc w tym przypadku mamy przypadek taki, że implikacja jest zdaniem prawdziwym. Więc mogę tutaj napisać jedynkę, natomiast mogę to też również sprawdzić tutaj w naszej tabelce. Oczywiście popatrzmy, tutaj mamy znowu, znowu patrzę na tę kolumnę, czyli tutaj również patrzę na tę kolumnę, gdzie mamy implikację, natomiast tym razem prawda jako poprzednik, czyli jako P, a fałsz jako następnik. Czyli mamy tutaj ten przypadek, tak? Czyli jesteśmy tutaj, no i widzimy, że tutaj faktycznie jest jedynka, no i właśnie dlatego tutaj teraz pisałem wartość logiczną jeden. Zamykamy nawias, z tego ma wynikać zdanie prawdziwe lub, no a tutaj mamy w tym nawiasie kwadratowym, w zasadzie to niepotrzebnie napisałem ten, ten drugi nawias kwadratowy, bo po prostu teraz opiszemy, jaka jest wartość logiczna tego wyrażenia. No i mamy tak, równoważność, więc patrzymy teraz na ostatnią kolumnę, bo tutaj mamy zapisane równoważności. No i równoważność, kiedy mamy po lewej stronie mamy zdanie fałszywe, a po prawej stronie zdanie prawdziwe. No więc mamy to ten właśnie przypadek, który tutaj również jest, czyli ten, tak. Po lewej stronie fałsz, a po prawej stronie zdanie prawdziwe. No i widzimy, że nasza równoważność wtedy jest zdaniem fałszywym, aczkolwiek to też łatwo zapamiętać, że w równoważności równoważność jest prawdziwa wtedy, gdy po obu stronach równoważności są zdania o tej samej wartości logicznej, czyli albo tu jest zero, zero, to wtedy jest i równoważność jest prawdziwa, albo gdy mamy dwa zdania prawdziwe po obu stronach, czyli dwie jedynki, to wtedy też tu jest jedynka. Natomiast w pozostałych przypadkach mamy zero, czyli to zdanie, ta równoważność jest zdaniem fałszywym. Dobrze, w takim razie przejdźmy do linijkę niżej. Znów zmienię kolor i teraz popatrzmy na ten element. Możemy określić jego wartość logiczną w tym momencie, czyli to przepiszę. Mamy alternatywę i w tej alternatywie mamy jedno zdanie, które jest fałszywe lub zdanie, które jest prawdziwe. Alternatywę mamy tutaj w tabelce naszych wartości logicznych w tym miejscu, w tej kolumnie są wartości logiczne dla alternatywy. Natomiast nas teraz znowu interesuje przypadek, kiedy mamy znowu ten przypadek, kiedy mamy po lewej stronie alternatywy zdanie fałszywe, a po prawej stronie mamy zdanie prawdziwe. No i alternatywa, kiedy mamy zdanie fałszywe lub zdanie prawdziwe, to wtedy alternatywa jest zdaniem prawdziwym, czyli tutaj mogę wpisać teraz jedynkę. Dobrze, resztę przepisuję.
Ok, to w takim razie znowu przejdźmy do kolejnej linijki. I teraz mamy tak. Tutaj w tym nawiasie kwadratowym mamy teraz y, implikację. Implikację, że z zdania prawdziwego wynika zdanie prawdziwe. No i to tutaj chyba już raz mieliśmy, tak? Tutaj przy tym żółtym, że ze zdania prawdziwego wynika zdanie prawdziwe i to wtedy odczytywaliśmy tutaj z tej, z pierwszego wiersza w tej tabelce tutaj w tym miejscu, że taka implikacja jest wtedy zdaniem prawdziwym. Więc mamy tak, to co jest w środku w tym nawiasie kwadratowym, tutaj podkreślę może, na podstawie tego, co tutaj odczytuję z tablicy, jest zdaniem prawdziwym lub z drugiej strony już zostaje tylko to zero. Dobrze, no to tak powoli już zmierzamy do końca naszego zadania. To jeszcze może jeden tutaj przypadek zapiszmy. Jeszcze dwa, jeszcze jedno przekształcenie w zasadzie. Mamy tak, teraz zapiszmy, jak wygląda wartość logiczna tego zdania. To tutaj też już nam się raz pojawiło, tak, w tym miejscu też przy kolorze żółtym mamy negację zdania, które jest zdaniem prawdziwym. No i wiadomo, że taka negacja, jak tu jest zdanie prawdziwe, to jego negacja jest zdaniem fałszywym. Czyli tutaj mamy na pewno wartość logiczną zero. No i przepisuję lub zero. Tutaj mamy na końcu alternatywę. No i teraz mamy znowu alternatywę dwóch zdań, czyli znowu patrzę teraz na, w tym momencie patrzę na ostatni, na ten, przepraszam, na tę kolumnę. Mamy alternatywę pomiędzy tymi dwa, dwoma zdaniami no i mamy przypadek, kiedy mamy obydwa zdania, które są fałszywe. No i alternatywa dwóch zdań fałszywych jest zdaniem fałszywym. W związku z tym ta alternatywa jest zdaniem fałszywym. No i doszliśmy do końca. To, co tutaj nam wyszło na końcu, to, to wywnioskowaliśmy, że skoro P jest prawdziwe, Q jest prawdziwe, R jest fałszywe, no to poszczególne elementy tego zdania złożonego mają takie, a nie inne wartości logiczne, które tutaj sobie zapisywaliśmy. No i na przykład widzimy, że tak naprawdę nasze zdanie złożone, które rozpatrujemy od samego początku, to jest alternatywa dwóch zdań i wyszło nam tutaj na tym etapie na czerwono zaznaczone, że zdanie, które jest po prawej stronie tej alternatywy, jest zdaniem fałszywym, a zdanie, które jest tutaj z lewej strony alternatywy, też jest zdaniem fałszywym, no i wtedy alternatywa jest zdaniem fałszywym. W związku z tym to nasze wyjściowe zdanie, które mieliśmy rozpatrzeć, okazuje się, że dla tych wartości logicznych zdań składowych to zdanie jest zdaniem fałszywym, co kończy właśnie to zadanie.